Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Zgodnie z paragrafem 36 ust. 1 Statutu Miasta Wałcz otwieram nadzwyczajną 81. sesję Rady Miasta Wałcz. Nadzwyczajna sesja została zwołana na wniosek burmistrza miasta Wałcz, który wpłynął do biura Rady w dniu 19 grudnia 2023 roku. Witam panie i panów radnych, kierownictwo urzędu oraz pozostałe osoby uczestniczące w dzisiejszej sesji. Bardzo proszę teraz o sprawdzenie obecności. Dziękuję. Na podstawie paragrafu 36 ust. 2 Statutu Miasta Wałcz stwierdzam, iż zgodnie z listą obecności na 21 osób ustawowego składu Rady w obradach uczestniczy 18 radnych, co stanowi kworum i uprawnia do podejmowania prawomocnych uchwał. Pierwszym punktem naszych dzisiejszych obrad jest uchwała w sprawie określenia szczegółowych warunków sprzedaży nieruchomości gruntowych stanowiących własność Gminy Miejskiej Wałcz na rzecz ich użytkowników wieczystych. Otwieram dyskusję. Czy są jakieś uwagi do tego projektu uchwały? Bardzo proszę, pan burmistrz.
Panie Przewodniczący, chciałbym zgłosić autopoprawkę do projektu uchwały Rady Miasta w sprawie określenia szczegółowych warunków sprzedaży nieruchomości. W paragrafie drugim ustęp pierwszy punkt A po słowie gospodarczej stawia się przecinek i wykreśla część zdania albo nieruchomości przeznaczone na te cele. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś uwagi do tego projektu uchwały? Nie widzę. W takim razie zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa jest za podjęciem tego projektu uchwały? Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymuje? Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Kolejna uchwała to uchwała w sprawie zasad udzielania dotacji na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytku wpisanym do rejestru zabytków lub gminnej ewidencji zabytków w ramach rządowego programu odbudowy zabytków. Otwieram dyskusję. Czy są jakieś uwagi do tego projektu uchwały?
Bardzo proszę, radny Zdzisław Ryder.
Dziękuję. Panie Przewodniczący, Państwo radni, Państwo burmistrzowie. <clears throat> Ja rozumiem, że ta uchwała jest jakby wynikiem pozyskanych środków, które miasto uzyskało. Niemniej ja bym chciał, wiadomo, że te środki, które zostały pozyskane na restaurację, odnowienie Kościoła Świętego Mikołaja, ja bym chciał, abym dostał harmonogram jakby procedowania tej inwestycji, która będzie realizowana, abym to dostał na piśmie, jeżeli pan burmistrz zechce przedstawić mi to na piśmie, jak kolejne etapy procedowania tego <clears throat> zadania będzie realizowane. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, bardzo proszę pan burmistrz.
Znaczy, jeśli chodzi o samo procedowanie kwestii środków, to oczywiście możemy pewne etapy jeszcze dopisać, natomiast jeśli chodzi o samą inwestycję, inwestycja jest po stronie już kościoła, tak są dedykowane środki, to już potem wszystko od przetargów, wyboru wykonawcy, wszystko jest po stronie już parafii. My oczywiście będziemy służyć pomocą, ale generalnie jak najbardziej robi to parafia już w 100% samodzielnie. My tylko jesteśmy jakby dysponentem tych środków i pośrednikiem tych środków, może tak. Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo, bardzo proszę radny Piotr Wojtanek.
Dziękuję, panie przewodniczący, państwo burmistrzowie, Wysoka Rado. Ja w związku z podejmowaną decyzją przez nas odnośnie tej uchwały mam pytanie do kierownictwa. Z tego, co z tej treści wynika, że każdy zabytek będący w naszej gminnej ewidencji może być tutaj ubiegać się o dofinansowanie z tytułu tej uchwały, którą za chwilę będziemy podejmować. Ja mam pytanie, czy wiem, że dokumentacja dotycząca naszego muru cmentarnego, czy ona jest nadal aktualna i czy ona mogłaby być też tutaj podpięta pod tą uchwałę? W sensie taką, że czy w związku z tym moglibyśmy ubiegać się o dofinansowanie z tego funduszu rządowego.
Bardzo proszę pan burmistrz, tak?
Tak, dziękuję panie radny za to pytanie. Oczywiście bardzo proszę o odpowiedź panią naczelnik Szynkaruk.
Bardzo proszę, panie naczelnik.
Dzień dobry Państwu. Tak, gmina będzie mogła się ubiegać o te środki z rządowego programu odbudowy zabytków, ale po ogłoszeniu konkursu przez Bank Gospodarstwa Krajowego, tak? I wtedy my robimy jakby będziemy robić ogłoszenie dla wszystkich zainteresowanych, bo to osoby prywatne, również przedsiębiorcy mogą z tego skorzystać. My wtedy składamy wnioski do Banku Gospodarstwa Krajowego i wtedy Bank Gospodarstwa, tutaj właściwy minister, decyduje o przyznaniu promesy. I wtedy my procedujemy zgodnie z naszą uchwałą, wtedy jest umowa, sprawozdanie i realizacja, tak?
Dziękuję bardzo, bardzo.
A dokumentacja na mur dalej mamy i jest cały czas aktualna i będziemy składać. <laughs>
Bardzo proszę jeszcze radny Piotr Wojtanek.
Dziękuję Pani Naczelnik za bardzo dla mnie dobrą wiadomość. Ja mam tylko takie pytanie jeszcze techniczne. Ten termin ogłoszenia tych funduszy, kiedy mniej więcej się spodziewamy?
Pani naczelnik, bardzo proszę.
Niestety my tego nie wiemy, to jest na stronie zawsze Banku Gospodarstwa Krajowego. Jest lekkim wyprzedzeniem informowane są gminy, że będzie uruchamiane środki i wtedy my będziemy z wyprzedzeniem też informować potencjalnych beneficjentów.
Dziękuję bardzo.
I radny Piotr Romanowski.
Dziękuję, panie przewodniczący, panowie burmistrzowie, szanowna rado. Ja jedno tylko pytanko. Czy, nie czy, tylko jaki typ zabytków będzie podlegał pod to? Czy te nasze tak zwane wpisane tylko do miejskiego rejestru również, czy od którejś kategorii?
Bardzo proszę, pani naczelnik.
Również te ujęte w gminnej ewidencji zabytków.
Dziękuję bardzo, nie mam więcej zgłoszeń. Zamykam dyskusję. W tym punkcie przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa jest za podjęciem tego projektu uchwały? Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymuje? Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Przechodzimy do kolejnego punktu, to znaczy do podjęcia uchwały w sprawie zmian budżetu Gminy Miejskiej Wałcz na 2023 rok. Otwieram dyskusję. Czy są jakieś uwagi do tego projektu uchwały? Bardzo proszę, radna Bogusława Towalewska.
Dziękuję, panie przewodniczący. Panie przewodniczący, panie burmistrzu, szanowni państwo. Chciałam zgłosić poprawkę do projektu uchwały w sprawie zmiany budżetu Gminy Miejskiej Wałcz na rok bieżący. W dziale 921, rozdział 921.09, paragraf 240 wykreśla się kwotę 100 tysięcy złotych.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, radny Zdzisław Ryder.
Ja przy okazji oczywiście <clears throat> zmian w tym budżecie chciałem się zapytać o środki, które pozyskaliśmy na budowę dwóch budynków wielorodzinnych. Była to kwota 1 700 000 i jakoś tutaj w tym budżecie nie znalazłem tych pieniążków. Czy one gdzieś są poza budżetem, czy w TBS-ie? Jakby pan burmistrz mi odpowiedział.
Dziękuję bardzo. Pan burmistrz, bardzo proszę.
Te środki już zostały przekazane do TBS-u.
Dziękuję.
I radna Anna Korzeniewska.
Dziękuję. Mam pytanie do pani radnej Bogusławy Towalewskiej. Chciałam zapytać, co jest powodem tego, że proponuje pani obcięcie środków z działu 921, czyli Kultura i Dziedzictwo Narodowe, a podejrzewam, że chodzi o dotację dla Wałeckiego Centrum Kultury. Proszę o uzasadnienie.
Szanowni Państwo, nie mam więcej zgłoszeń. W związku z tym pan burmistrz, bardzo proszę, panie burmistrzu.
Tak, czy chciałem zgłosić, że rozumiem. Tak? Dobrze, to źle zostało odczytane, źle zrozumieliśmy. Po prostu pani widocznie musiała popełnić błąd w tym, pani skarbnik źle zanotowała. Znaczy się, źle zostało odczytane, ale numer jest poprawny w wniosku formalnym, więc już jest wszystko ok. Dziękuję, przepraszam, cofam głos.
Radny Zdzisław Ryder.
Ja też chciałem się dopytać jeszcze o <clears throat> środki na uzupełnienie braków w gospodarce śmieciami. Mamy 98 tysięcy, a ostatnio dyskutowaliśmy na temat kwoty 675 tysięcy. Dlaczego taka różnica jest? Dziękuję.
Pan burmistrz Biernacki, tak? Bardzo proszę.
Dziękuję, panie przewodniczący, Wysoka Rado, panie radny. Jedna kwota to jest kwota bezpośrednich środków, które trzeba zapłacić, które nie wpłynęły z różnych źródeł, między innymi głównie od naszych mieszkańców, a kwota, o której rozmawiamy w tej chwili, jest to zmiana planu tylko i wyłącznie budżetowego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jeszcze radna Anna Korzeniewska.
Ja, szanowni państwo, chciałam powiedzieć, że czekam na odpowiedź pani radnej Bogusławy Towalewskiej i wnoszę, szanowni radni, o niegłosowanie, o nieprzegłosowanie obcięcia 100 tysięcy złotych dla WCK.
Dziękuję bardzo. Nie ma więcej zgłoszeń. W takim razie zamykam dyskusję w tym punkcie. Przejdziemy do głosowania najpierw nad poprawką zgłoszoną przez radną Bogusławę Towalewską. Kto z Państwa jest za przyjęciem tej poprawki? Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymuje?
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że poprawka została przyjęta większością głosów i w związku z tym przejdziemy do głosowania nad projektem uchwały w sprawie zmian budżetu na 2023 rok wraz z przyjętą poprawką. Kto z Państwa jest za przyjęciem tej uchwały, kto jest przeciwny, kto się wstrzymuje? Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została podjęta większością głosów. I ostatni punkt naszych dzisiejszych obrad to podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Miejskiej Wałcz na lata 2023-2032. Otwieram dyskusję w tym punkcie. Ja mam jedno pytanie do pani skarbnik. Pani skarbnik, jest tutaj mowa o braku zgodności WPF-ki z budżetem o kwotę 3 406 147 zł i 81 groszy z powodu ujęcia w przedsięwzięciach w pozycji 1121 wkładu własnego do realizowanego projektu z udziałem dofinansowania ze środków unijnych. Czy mogłaby Pani coś na ten temat więcej powiedzieć? Bardzo proszę.
Dziękuję, panie przewodniczący. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o tą niezgodność, to wynika to z tego, że WPFK widzi, że tak powiem, tak, według czwartej cyfry, to są takie techniczne rzeczy, według czwartej cyfry klasyfikacji budżetowej i ona po prostu w budżecie wprowadza, znaczy w WPF-ce, wprowadzając zadania inwestycyjne, które są, na które my dokładamy z budżetu na wydatki kwalifikowalne, no jakby WPF-ka nie widzi tego związku z budżetem w zakresie tej czwartej cyfry, czyli z końcówką 0 i dlatego tutaj powstaje niezgodność. W budżecie jest wprowadzona dobra, poprawna kwota, która jakby składa się z trzech pozycji, jeżeli chodzi o żywienie społeczno-kulturalne i ta sama kwota jest w WPF-ce. Z tym, że tutaj, no tak jak mówiłam, WPF-ka widzi tylko z końcówką 605, z siódemką, z dziewiątką, natomiast nie widzi tej ostatniej cyfry 0. Dlatego też tutaj ona pokazuje, że tam jest niezgodność. Nie dlatego ja to pokazuję też w objaśnieniach i ujmuję to w objaśnieniach. Natomiast plany, obydwa plany i zarówno w budżet oraz plan zadania inwestycyjnego są takie same. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Nie mam więcej zgłoszeń. W takim razie zamykam dyskusję w tym punkcie. Przejdziemy do głosowania. Kto z Państwa jest za podjęciem tego projektu uchwały? Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymuje? Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została podjęta większością głosów. Szanowni Państwo, porządek sesji został wyczerpany. Na podstawie paragrafu 48 ust. 1 Statutu Miasta Wałcz zamykam nadzwyczajną 81. sesję Rady Miasta Wałcz. Dziękuję bardzo.